Panie i panowie, wracamy do klatki. Czas na ósme starcie dzisiejszego wieczoru. Ukraina versus Polska. Czas poznać pierwszego z bohaterów tego pojedynku. W narożniku niebieskim trzydziestotrzylatek mający na swoim koncie pięć wygranych i dziesięć porażek. Reprezentant Ukrainy, panie i panowie, Svjatoslav Zhymanov. Panie i panowie, reprezentant Ukrainy Svjatoslav Zhymanov. A reprezentantem Polski w tej walce będzie dwudziestodziewięciolatek mający na swoim koncie jedenaście pojedynków, siedem wygranych i cztery porażki. Reprezentant klubów Czerwony Smok Poznań i Makako Gold Team Poznań. Panie i panowie, Łukasz Demczur.
Tysiące spraw codziennych znowu mi zaprząta głowę. Chciałbym jej wiernym być i o niej śnić i myśleć o niej. Nie działać nic innego, jak już mamy względny spokój. Nie czekam do pierwszego, nie palimy na pięć osób. Ciągle natłok, maile, telefon, posty. Rap biznes wjechał bardzo, prywatnie też na prosto. Szukam ciągle czasu, na chłodno zebrać myśli, bo w głowie jedno hasło zamiast liści. Póki co żyjemy, każdy w swym małym świecie. Wyczekujemy iskry, ona sama nie nadejdzie. Nie wiem, co mam robić, no bo umiem tylko pisać. Szukam znów natchnienia w słowach, czekam, aż zaczniemy w czynach. Jeśli jesteś młody Polak, to ci nie jest obojętne, jak ta ziemia ma wyglądać. Jeśli jesteś młodą Polką, to ci nie jest obojętne, czy ci mówią brać czy siostro. Jeśli jesteś młody Polak, pewnie kochasz swą ojczyznę od południa do Pomorza. Jeśli jesteś młodą Polką, to ci nie jest obojętne, gdzie twe dziecko będzie rosło. Szanuję ciężką pracę, taką wiesz od podstaw. Osiągnąć coś samemu mimo zaborczości.
Łukasz Demczur.
Czas na pojedynek, którego tutaj pierwotnie mieliśmy nie oglądać, dlatego że przeciwnikiem Łukasza Demczura miał być Maksymilian Siewruk. Do tej walki nie, nie dojdzie. Tak naprawdę na ostatniej prostej Siewruk wycofał się z pojedynku, natomiast Svjatoslav Zhymanov zdecydował się wziąć ten pojedynek tak naprawdę na dobę, może dobę z okładem przed dzisiejszą galą, także brawa dla zawodnika z Ukrainy.
Runda pierwsza.
Szacunek za uratowanie walki, ale oczywiście też e, cały czas e, walka może się rozwiązać w dwie strony. Łukasz Demczur, mistrz Polski w Muay Thai. Zobaczymy, co tutaj przygotował. Oczywiście ciężko zmienić jakiś gameplan na przeciwnika, który na parę godzin przed wziął walkę. Dlatego będzie tutaj na taki freestyle e, umiejętności tego tajskiego boksera, który jest oczywiście zawodnikiem M M A.
Tak, no nie jest tutaj faworytem na pewno Zhymanow. Sześć zwycięstw, dziesięć porażek na koncie, natomiast oj, oj, oj.
No, najgorzej.
Szybko, szybko zaczynamy od niskiego kopnięcia, ale Demczur od razu praktycznie chce wracać do tego pojedynku, a korzystając z tej przerwy, no to jeśli mówimy o Rzymanowie, to jest w ogóle człowiek, który walk nie odmawia, bo tylko w tym roku już cztery pojedynki, trzy ostatnie z nich przegrane, natomiast to były też trzy walki na przestrzeni dwóch miesięcy.
Dzisiaj widzimy go po raz piąty w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Sporo tych porażek.
Łukasz Demczur też wraca po przerwie, teraz takie tornado kick prawie w wykonaniu Żymanowa. Ale się odpłacił teraz latając kolanem Łukasz Demczur. Low kick cały czas na tą wykroczną nogę takim przejściem na lewą stronę. Żymanow oczywiście zmienia pozycję, co jest bardzo niewygodne. Ponowny low kick, ale taki chyba zblokowany.
Zamarkował teraz Żymanow kopnięcie. No faktycznie, tak jak mówisz, raz, że to jest zawodnik, który wziął ten pojedynek tak naprawdę na dobę przed galą, więc to już jest jeden znak zapytania dla Demczura. Drugi jest taki, że całkiem nieszablonowo, przynajmniej na początku tej walki, walczy Ukrainiec.
Łukasz Demczur tak lekko na nogach cały czas. Teraz szuka tego high kicka prawego, jak Żymanow stoi właśnie w tej odwrotnej pozycji. Dobry pomysł, żeby ustrzelić tą nogę, tą głowę, przepraszam. I tak właśnie teraz po tym low kicku zmusza też troszkę chyba do powrotu do normalnej pozycji Żymanowa tymi low kickami. Oczywiście jak nam przeciwnik okopie tą nogę wykroczną, to, to trzeba się ratować, trzeba zmienić coś. O właśnie, cały czas konsekwentnie rozbija tą wykroczną nogę swojego przeciwnika Łukasz Demczur.
No niby jest zmuszony Demczur do walki na wstecznym biegu, natomiast odnoszę takie wrażenie, że jednak on tutaj kontroluje te poczynania w klatce.
Widać też, że dużo bada właśnie swojego przeciwnika, na ile sobie może pozwolić. Szuka tutaj, o właśnie, tego prawego middle kicka, prawego high kicka, prawego kolana, cały czas na tą jego otwartą stronę. A teraz Żymanow lewym, sierpowym próbował zastraszyć tutaj Łukasza Demczura, który szczelnie trzyma gardę. Jak na tajskiego boksera przystało.
Tak, no Żymanow szuka takich pojedynczych zrywów, kiedy nagle przyspiesza, gdzieś przeciąga tę kombinację do dwóch, trzech uderzeń. Teraz wydawało się, że, że dobry był ten kontrujący prawy, ale musi przyjmować teraz kolejne kolana w klinczu. Wpina się za plecy swojego przeciwnika Demczur. Błyskawiczna akcja, jest klamra w pasie.
Ale też niecodzienna sytuacja, wpięcie za plecy w stójce, teraz plecami do siatki.
Tak, oczywiście teraz wykorzystuje to ogrodzenie Żymanow, tak żeby ten cały ciężar Polaka nie spoczywał tylko na jego nogach, ale to jest wciąż trudna pozycja.
Bardzo niewygodna pozycja dla Żymanowa. Tarapaty ogromne zawodnika z Ukrainy. Łukasz Demczur tutaj pracuje nad duszeniem za pleców oczywiście. Ale już widać było, że próbował tam go obijać na te uda, żeby troszkę, troszkę tą jego uwagę odwrócić od tej góry. A teraz chyba wejdzie takie chamskie zęboleo, czyli takie duszenie, które przechodzi przez też zęby zawodnika. Mega nieprzyjemna technika.
Tak, no nie ma, nie ma tam na razie miejsca pod brodą Ukraińca.
Teraz próbuje tak e, zrzucić z siebie, e, przeciw, e, zrzucić z siebie Demczura Ukrainiec.
O!
Wciąż jednak trzyma się mocno Polak.
Ale teraz tam ta ręka już niebezpiecznie blisko przejścia pod tą szczęką. Zhymanow dobrze broni książkowo. To duszenie za pleców cały czas, oczywiście broda nisko. Wyciąga tą rękę przeciwnika, żeby właśnie nie dopiął. Słyszymy tutaj podpowiedzi, żeby zrywał ręce.
A i wydawało się, że teraz już Demczur wkłada w tę próbę trochę więcej sił. Wciąż nie może przejść pod szyję. Zmienia ręce, natomiast Ukrainiec pozostaje czujny. Musi jeszcze wytrwać Zhymanow dwadzieścia sekund.
O, teraz chyba właśnie wchodzi na, na takie zęboleo, ale to też odcina, musimy pamiętać. I też pompuje ręce Łukasza Demczura. I teraz on musi, Łukasz Demczur musi troszkę poczarować. Oczywiście chyba czasu nie będzie, żeby udusić teraz swojego przeciwnika, a musi trochę poczarować, pooszukiwać swojego rywala. Już nic nie, nie wyjdzie raczej z tej sytuacji. Mamy koniec pierwszej odsłony. Dość nietypowo się rozegrała.
No tak, teraz tak naprawdę kluczowe pytanie przed drugą rundę. Przed drugą rundą jest to, kto się tutaj bardziej spompował, bo oczywiście pozycja dominująca, próby poddania Łukasza Demczura. Natomiast jeśli on tam zbyt dużo sił wkładał w te nieudane próby duszenia, to pytanie, jak będzie wyglądał za chwilę. Oczywiście, o ile faktycznie się spompował pod siatką.
Dość, dość nietypowa ta runda. Dobrze zaczął stójkowo Łukasz Demczur. Natomiast Zhymanow cały czas tą zmianą pozycji próbował w jak najbardziej być niewygodnym dla, dla Polaka. Jak widać, poskutkowało to jakimś tam nietypowym zajściem za plecy tak naprawdę, bo nie, nietypowo, nie, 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 nie często to widzimy, żeby, żeby taką pozycję zajmować w stójce. Zobaczymy, co przyniesie nam druga runda tego pojedynku.
Obaj zawodnicy już spotkali się na środku klatki. Czas na kolejne pięć minut. Zaczyna od niskiego kopnięcia Demczur. Raz jeszcze.
Oczywiście im dłużej trwa ten pojedynek, tym bardziej na korzyść Łukasza Demczura, który przygotował się do tego starcia z innym zawodnikiem. Natomiast Zhymanow, przez to, że jest zawodnikiem, którego nie zdążył na pewno do końca rozpracować sobie Łukasz Demczur, musi szukać takich nietypowych zagrań, jakichś, jakichś zaskoczeń, żeby być jak najbardziej nieszablonowym.
Oczywiście też pozostaje kwestia taka, jak bardzo w treningu był Zhymanow.
Przygotowuje się do kolejnego pojedynku, który ma stoczyć dwudziestego czwartego czerwca z Miłoszem Wąsikiem w boksie na gołe pięści. Także można się spodziewać, że ten kamp treningowy mimo wszystko był jakiś czas temu rozpoczęty.
No i też niedawno odbył walkę, tak, z Jurandem Lisieckim. Także być może przeciągnął te przygotowania na tą kolejny pojedynek w czerwcu. No a teraz taki middle kick, który odczuł Zhymanow, bo widać było po jego twarzy grymas.
Tak, od razu wyraźnie Ukrainiec zwolnił. Jest wyrachowany w swoich atakach Demczur. Nie spieszy się Polak, natomiast bardziej momentami na chaos. Stara się zaatakować, rozpuszczając ręce Ukrainiec.
No teraz takie wewnętrzne kopnięcie na kolano. Nie, nietypowo próbuje kopnięciami zaszachować Zhymanowa, żeby ten oleż teraz padł głęboko z tym latającym takim middle kickiem jakby. Wierzę, że tutaj chciał kolano zaserwować swojemu przeciwnikowi.
Tak, lepiej wygląda Demczur, kiedy pozostaje poza dystansem, kiedy tak właśnie okopuje, czy to raz low kickiem, czy czasami wystrzeli wyżej. Natomiast kiedy zostaje w miejscu, to daje Ukraińcowi szansę na kontrę, tak jak przed chwilą widzieliśmy.
I właśnie tak klasycznie próbuje rozegrać ten pojedynek, schodząc cały czas na lewą stronę, czyli na prawą swojego przeciwnika, aby ten nie, nie sięgnął jego tą, tą, tą silniejszą ręką. O, właśnie tak jak teraz miało to miejsce prawie. O, ale teraz taki nietypowy, prosty na dół. Ale już ta wykroczna noga mocno okopana e, Ukraińca.
Tak, no wciąż walczy na wstecznym biegu Demczur, natomiast widać, że tutaj ma pomysł na prowadzenie tego pojedynku i rozgrywa to mądrze taktycznie.
Mocno już rozkopana noga wykroczna. O, ale teraz wszedł sierpami i kolano takie w klinczu. Tak po tajsku dosłownie. Ale prawy bezpośredni siadł.
Tak, być może to jest tylko taki krótszy fragment słabości Ukraińca, albo może ta defensywa coraz bardziej dziurawa. Jeszcze dwie minuty do końca tej rundy, także za chwilę się przekonamy.
Kolejny low kick, już widać zaczerwienienie na nodze e, Zhymanowa. I kolejny prawy bezpośredni z, e, od Łukasza Demczura.
Tak, a więc faktycznie coraz bardziej jest dziurawy Ukrainiec, bo nie poprzedza tych swoich akcji jakimś markowaniem ciosów czy wyprowadzeniem lewego prostego. Teraz wystrzelił z kolanem na głowę, gdy zbliżył się Zhymanow. dziewięćdziesiąt sekund do końca drugiej rundy. Drugiej rundy, w której coraz większą przewagę zaczyna zaznaczać Łukasz Demczur.
Tak mam wrażenie, że, że Polak szuka, szuka takiego jakiegoś ciekawego, nietypowego skończenia. E, próbuje, próbuje sprawdzić reakcję też swojego przeciwnika na, na niektóre e, kopnięcia kolana. O, teraz piękny prawy na brzuch.
O, i właśnie znowu centymetry dzieliły Żymanowa twarzy od kolana Demczura. O, tutaj zawahanie. Ale teraz wszedł ładnie kombinacją prostych Łukasz Demczur.
Tak, i zakończę to jeszcze kolanem na głowę. Trzeba też oddać, że jest Zhymanow twardy, ale odczuł ten prawy high kick.
O i ponownie próbuje tego latającego kolana, teraz po takim switchu, po przekroku spróbował ustrzelić.
I też zmienia się obraz tego pojedynku. Oczywiście ciągle tym zawodnikiem lepszym, tym prowadzącym był Demczur, ale teraz to on przejął inicjatywę. To, po, to Ukrainiec był pod siatką. Ostatnie sekundy.
Ostatnie, tak jest.
Czy poszuka jeszcze jednego zrywu tutaj?
O, ale tak ciekawie, nietypowo e, zmienia prawe kolano latające na high kicka w pewnym momencie, jak już widzi, że nie sięgnie celu Łukasz Demczur.
A więc dziesięć minut za nami. Coraz lepiej wygląda Łukasz Demczur. Ma jeszcze pięć minut Ukrainiec, żeby ten pojedynek wyglądał inaczej, żeby wygrać.
Ciekawy jestem, jakie tutaj e, zmiany poczyni Ukrainiec. E, oczywiście ta e, nieszablonowość e, też spra- sprawiła trochę problemów Polakowi. Widać, że e, ostrożnie też z rozwagą podchodzi do swoich ataków. E, nie rzuca, nie rzuca gdzieś tam na oślep e, swoich ciosów, tylko faktycznie celuje i tutaj też właśnie to, o czym wspomniałem, ten, to kolano chyba z zamiarem właśnie yy, latającego, prze, prze, przekierowane na tego high kicka w połowie. Ciekawe, ciekawe techniki nam tutaj serwuje yy, Poznaniak. W końcu jak przystało na mistrza yy, Muay Thai, czyli tajskiego boksu, trzeba zaprzęgać do działania te swoje łokcie, kolana i cały czas konsekwentnie ten low kick na tą wykroczną nogę rywala, który już widać, że swoje obrażenia tam powoli drąży.
No tak, nie potrzebuje tutaj Demczur jakiegoś szerokiego wachlarza zagrań. Po prostu trzyma się kilku rzeczy, które działają bardzo dobrze.
Szczelny dosyć w tej defensywie Zhymanow, też ciężko ustrzelić go na jakieś punkty witalne typu właśnie wątroba, szczęka. Widać, że zawodnik już doświadczony, no jednak te szesnaście tych walk to robi robotę. Jak to się mówi, nie, z niejednego pieca chleb jadł już Zhymanow.
Łukasz Demczur ma taką ciekawą tą lekkość na nogach. Widać, że bardzo zwinny jest i szybki, nie staje w jednym miejscu, cały czas zmienia pozycję, zachodzi, zachodzi sobie lewo, prawo, skacze na tych nogach. Przyjemnie się to ogląda, jak on ten, ten wachlarz technik nam prezentuje. A Zhymanow jak taki czołg idzie po prostu do przodu, cały czas próbuje tutaj wywrzeć tą presję na Demczurze, ale on doświadczony striker, widać, że tutaj e, co i rusz e, trafia swojego rywala. Widać też zaczerwieniony brzuch u Zhymanowa po tych middle kickach. Właśnie teraz kolejny nam zaserwował Łukasz Demczur.
No jest Zhymanow zawodnikiem, który ma w swoim rekordzie jednak sporo porażek i, i ujemny bilans, natomiast trzeba mu przyznać, że jest zawodnikiem twardym.
Wychodzi się bić, widać, że tutaj e, nie ma z jego strony jakichś e, e, zagrażających ataków e, na swojego przeciwnika. Natomiast nie, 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 ma, nie ma na niego tak samo recepty. Widać, że jest na maksa niewygodny. Wierzę, że jak Łukasz Demczur by miał jeszcze jedną rundę, to te low kicki to już by tą dywidendę popłaciły. Teraz high kick. Pokazuje, że ma dać jeszcze więcej tego ognia na tłoki Łukasz Demczur. Teraz tajski clinch i kolana. Nawałnica tych kolan. Ponownie Ukrainiec pokazuje, że nic sobie z tego nie robi, żeby nadal napiera Łukasz Demczur.
Tak, większość tych kolan przyjęta mimo wszystko na gardę. Natomiast pojawiło się chyba jakieś świeże krwawienie gdzieś koło lewego oka Ukraińca.
Ale Demczur widać, że nie jest też w ciemię bity. Jest to oczywiście doświadczony striker i nie da się w takie gierki wciągnąć swojemu rywalowi. Tylko cały czas metodycznie będzie pracował nad tym rozpracowaniem jego. Widać już, że to low kicki odczuwa i próba sprowadzenia za dwie nogi. Ale teraz,
Aj! Mamy kolano na głowę, mamy kolano na głowę w parterze, a tutaj narożnik Ukraińca rozkłada szeroko ręce. Zapomnieli, że jesteśmy na Fight Empire i te akcje są tutaj dozwolone.
szczerze mówiąc, ja też przez chwilę zapomniałem i aż się za nie mówiłem, ale wykorzystuję, ale teraz ciekawie przechwycił tą nogę Ukrainiec. Ale tak jak mówisz, dozwolone są te kolana, są to zasady Pride. O właśnie, teraz łokcie zaprzęga też do działania Łukasz Demczur.
Widzimy teraz sporo krwi na wewnętrznej stronie nogi Demczura. To jest oczywiście krwawienie, które otworzyło po prostu Ukraińca.
Taki tajski pokaz w parterze zaserwował nam Łukasz Demczur. Dużo łokci, dużo kolan. Czyli te narzędzia, których się używa w stójce zaprzęg do działania w parterze. O, o, ależ było słychać aż tutaj.
O! Ho, ho!
Piękne kolano Łukasza Demczura. Teraz pięcie za plecy. Teraz seatbelt oczywiście wpięty. Ale Zhymanow mądrze cały czas zaciąga tą nogę w dół, żeby posadzić na plecy swojego przeciwnika.
Ależ też Ukrainiec jest naprawdę wytrzymały, bo byliśmy tutaj bardzo blisko, usłyszeliśmy to kolano, potężne kopnięcie.
O, wstał teraz do stójki, chciał jeszcze tym soccer kickiem poczęstować swojego przeciwnika. Zhymanow cały czas napiera do przodu. Serce wojownika. A Demczur bardzo metodyczny i dosłownie kliniczny. Rozpracowuje swojego przeciwnika, nie daje się zaskoczyć.
Nie spieszy się teraz Polak, wie, że kończy się ten pojedynek, który za chwilę wygra.
O!
Kolejne kolana na głowę.
Wbiegł.
Znakomity timing wtedy, kiedy właśnie ruszał na niego Ukrainiec.
Tak jest. Wbiegł na to kolano Zhymanow. Naprawdę twardy gość.
Jeszcze jedno kolano na głowę, no naprawdę teraz pod koniec tego pojedynku daje Łukasz Demczur show.
O! Piękne kolana, takie nietypowe. Świetny pojedynek Zhymanow. Kawał, dosłownie można powiedzieć, yy,
Skurczybyka, to przejdzie.
skurczybyka. <laughs> Szukałem tutaj jakiegoś yy, kulturalnego określenia. No ma chłop jaja do walki, widać to naprawdę, że nie boi się też przyjąć, idzie, idzie też po, po swoje i stara się, stara się cały czas zaskoczyć przeciwnika, ale Łukasz Demczur to nie jest jednak jakiś amator, żeby zaskoczyć go e, zmianą pozycji. Doświadczony striker, świetne kolana w parterze również, e, tajski clinch, e, który też przyniósł swoje, e, tą, tą dywidendę właśnie w, w, widzimy po twarzy Ukraińca, że rozbity potwornie tymi łokciami, kolanami.
Przypomnijmy jeszcze raz, tej walki tutaj dzisiaj by nie było, gdyby e, Svjatoslav Zhymanov nie wziął jej na dzień przed galą. Także tym większe brawa i e, wyrazy uznania dla Ukraińca. Na pewno też jest mu wdzięczny Łukasz Demczur, bo e, dzięki temu mógł tutaj dzisiaj zawalczyć.
I my też oczywiście możemy być mu wdzięczni, bo zaprezentował się jak na jeden dzień do walki e, znakomicie, no, wytrzymały, próbował zaskakiwać, zrobił co mógł w tym pojedynku.
Usłyszymy oficjalny wynik tego pojedynku.
Łukasz Demczur też niebywałą mądrością się wykazał, nie wdał się w żadne tutaj gierki, tylko konsekwentnie wykonywał swój plan.
Sporo naprawdę mocnych kopnięć przyjął. Tutaj widzimy jeszcze raz te kolana na głowę w parterze i później tutaj błyskawiczne i przytomne myślenie.
Zerwał się na nogi, wyprowadził jeszcze jedno mocne kopnięcie.
Widać, widać ten, to zdziwienie na twarzach narożnika Ukraińca po tych kolanach w parterze. No, musimy pamiętać, że tutaj zasady pozwalają na takie typu, takiego typu ataki.
Panie i panowie, czas na werdykt. Jednogłośną decyzją sędziów zwycięzcą walki zostaje Łukasz Demczur.
No nie ma tutaj zaskoczenia.
Oczywiście ogłoszenie tego werdyktu to już była tylko formalność. Wszyscy e, obecni na widowni, wszyscy oglądający tę walkę wiedzieli, kto był tutaj zawodnikiem lepszym.
Pokazuje oczywiście też na koszulkę e, Łukasz Demczur. E, Parę dni temu odszedł od nas Mariusz Linke, e, znakomity trener. Pierwszy czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu w Polsce. Niebywała strata dla e, świata polskich sportów walki.
Jeszcze pamiątkowe zdjęcie, oczywiście, żeby formalności stało się zadość. Kolejny pojedynek dzisiejszej gali przechodzi do historii. Bardzo szczęśliwy Łukasz Demczur świetnie poprowadził ten pojedynek, bo te pierwsze dwie rundy dosyć spokojnie, bez większych szaleństw. Pod koniec jednak już trochę show. Posłuchajmy więc zwycięzcy, co ma do powiedzenia.
Szanowni Państwo, razem ze mną jest zwycięzca pojedynku Łukasz Demczur. Gorące gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Myślę, że zawirowania przed tą walką rozmawiałem z włodarzem Federacji Fight Empire, Łukaszem Kiwanem. Mówił wprost, że twój pierwotny przeciwnik, z którym miałeś walczyć, po prostu kolokwialnie mówiąc, brzydko was wystawił do wiatru.
Ogólnie tyle nerwów, co ja straciłem. Ogólnie jestem na co dzień spokojnym człowiekiem, ale odbiło się to na mojej rodzinie. Moja żona, syn na tym cierpią, mój brat, przyjaciele, także no, nic mi nie pozostaje innego, jak powiedzieć, że no, nie ma zasad ten chłopak. Chciałem nauczyć go trochę pokory, bo też zaczepiał w internecie, ale już szkoda słów na niego.
Późno w nocy podobno przekazał informację organizatorom, że jednak nie pojawi się tutaj i w zasadzie miałeś tylko kilka godzin wraz ze swoim sztabem, żeby przygotować gameplan na najbliższego przeciwnika. No i rękawice pod, podjął reprezentant Ukrainy.
No bardzo dziękujemy, bardzo dziękuję mu za to, że podjął. Sta- Stasiu, No, pokazał jaja, no, cały dzień się spędził w aucie. No, też dał dobrą ze mną walkę, myślę, że się wam podobała.
No właśnie, bo tak naprawdę reprezentant Ukrainy podszedł do tego starcia, kolokwialnie mówiąc, z biegu i całkiem nieźle dawał radę.
No, miał nic, nie miał nic do stracenia. E, tutaj z kolegą, z którym się biłem z Ukrainy, jest bardziej doświadczony e, na papierze w M M A od mojego poprzedniego oponenta. On był bardziej stójkowiczem. Też ten inny game plan był, wiadomo. No ale mój sztab tutaj trenerski, mój narożnik, brat i moi przyjaciele rano przyjechali do hotelu, powiedzieli, co robimy. No i to działało.
Szczęśliwa siódemka, ta świetna passa trwa. Siódma wygrana, ósma wygrana walka. Z ostatnich siedmiu pojedynków sześć triumfów.
Mój menadżer wie lepiej, ja tam trochę się zagubiłem, trzy lata mnie nie było, ale dziękuję organizatorowi i Bartkowi, menadżerowi za to, że mogłem powrócić, że mi zaufali. No chcę, chcę walczyć, trenować dalej. Jak są ludzie, którzy pomagają, to serce się raduje i za to dziękuję moim sponsorom, przyjaciołom, mojej rodzinie, żona, syn, tutaj najbliżsi są na trybunie. Dziękuję, ale tą walkę i tak dedykuję największemu wojownikowi, którego mogłem poznać osobiście, który pomagał mi do moich ostatnich walk, Mariusz Linke. Dziękuję, mistrzu, że byłeś ze mną, że ci poznałem. Zostajesz w naszych sercach. Hej!